Biały kieł, głód. Dopiero gdy zbliżała się wiosna, szary bóbr zakończył swoją długą podróż. Był kwiecień. Biały kieł kończył właśnie pierwszy rok życia. Wrócił do rodzinnej wioski, a Mitsa zdjął z niego uprząż. Chociaż na osiągnięcie pełnej dojrzałości wilczek musiał jeszcze trochę poczekać, był po Liplipie drugim co do wielkości jednolatkiem w wiosce. Po swym ojcu, wilku, i po matce odziedziczył postawę oraz siłę, a wzrostem dorównywał już niektórym dorosłym psom. Brakowało mu jeszcze szerokich barków. Miał smukłe ciało, długie nogi, a siłę czerpał bardziej z mięśni niż ze swej masy. Jego futro miało szary, wilczy kolor, a on sam wilczy wygląd. Jedna czwarta psiej krwi odziedziczonej po Kiche nie uwidoczniła się w jego fizyczności, lecz niewątpliwie odbiła się w jego psychice. Biały kieł przechadzał się po wiosce. Poznawał z zadowoleniem różnych bogów, których pamiętał jeszcze sprzed swej długiej wyprawy. Oprócz nich spotykał inne psy, szczeniaki, które wyrosły jak on i dorosłe psy, które teraz nie wydawały mu się już tak ogromne i budzące grozę. Dlatego też nie bał się ich i spacerował między nimi ze swobodą, która była dla niego nie tylko czymś nowym, ale i przyjemnym. W wiosce mieszkał też pewien bury stary pies imieniem Besek. Kiedyś wystarczyło, żeby uniósł wargi, obnażając zęby, a biały kieł już płaszczył się i kurczył ze strachu. Dzięki niemu wilczek zrozumiał, jak mało znaczył jako szczeniak. Teraz również dzięki temu psu miał się dowiedzieć, jakie zmiany zaszły w nim od tego czasu. Gdy Basek wraz z wielkiem stracił siły, młodość pomagała białemu kłu w rozwoju fizycznym. Pewnego razu, w trakcie dzielenia świeżego, świeżo zabitego łosia, biały kieł zauważył zmiany, jakie nastąpiły w stosunkach pomiędzy nim a resztą psiego świata. Z zabitego zwierzęcia dostał kopyto i kawał kości goleniowej, na której znajdowało się jeszcze sporo mięsa. Wycofał się z kłębowiska psów, a właściwie ukrył się przed nimi w krzakach i zaczął pożerać swoją porcję. Kiedy napadł na niego Basek. Bez zastanowienia zaatakował intruza i zadawszy mu dwukrotnie cios zębami odskoczył. Basek przystanął, zdumiony bezczelnością wilczka i szybkością jego ataku. Stojąc, spoglądał osłupiałym wzrokiem na białego kła, ponad świeżą czerwoną kością, która leżała między nimi. Stary pies wiedział z doświadczenia, że młode psy, które kiedyś prześladował, mogą w końcu urosnąć w siłę. Gorzkie nauczki, jakie już nieraz musiał przełknąć, kazały mu posłuchać głosu rozsądku.
Dawniej rzuciłby się na białego kła w napadzie słusznej wściekłości. Lecz teraz słabnące siły nie pozwalały mu na taki krok. Zjeżył sierść i spojrzał groźnie z nad kości na białego kła. Ten zaś, przypomniawszy sobie dawne poczucie grozy, zdawał się kurczyć w sobie i maleć, zastanawiając się przy tym, jak uciec bez zbytniego szwanku na honorze. I tu Basek popełnił błąd. Gdyby poprzestał na groźnym wyglądzie, wszystko skończyłoby się dobrze. Biały kieł zdecydowałby na ucieczkę, z pewnością uciekłby, porzucając mięso. Lecz Basek nie chciał czekać. Uznał, że zwycięstwo należy już do niego i sięgnął po kość. Kiedy nierozważnie pochylił łeb, chcąc powąchać mięso, biały kieł zjeżył lekko sierść. Nawet wtedy nie było jeszcze za późno, by Basek uratował sytuację. Gdyby po prostu podniósł łeb i łypnął groźnie oczami, biały kieł na pewno rzuciłby się do ucieczki. Ale zapach świeżego mięsa za bardzo wiercił starego psa w nozdrza. Chciwość ponagliła go do skosztowania zdobyczy. Tego było już za wiele dla białego kła. W jego pamięci zbyt świeże były jeszcze wspomnienia owych miesięcy władzy nad towarzyszami z zaprzęgu, by teraz mógł spokojnie stać i przyglądać się, jak ktoś pożera jego mięso. Uderzył swoim zwyczajem bez ostrzeżenia. Pierwszym kłapnięciem zębów rozszarpał Basekowi prawe ucho. Ten stanął zaskoczony nagłym atakiem. Lecz zaraz nastąpiły kolejne, równie groźne i gwałtowne. Basek został zbity z nóg i zgryziony w gardło. Kiedy usiłował wstać, młody pies dwukrotnie zatopił zęby w barku. Szybkość jego ruchów była oszałamiająca. Basek daremnie rzucał się na białego kła. Kłapnął w powietrzu zębami, a w następnej chwili miał już rozcięty nos. Porzucił nadzieję na zdobycz i zaczął się wycofywać. Sytuacja uległa całkowitej zmianie. Nad kością stał zjeżony i groźny biały kieł, a Basek kilka kroków dalej przygotowywał się do ucieczki. Nie chciał ryzykować walki z tym młodym, szybkim jak błyskawica przeciwnikiem. Ponownie, tym razem z większą goryczą, odczuł słabość swego wieku. Z bohaterskim wysiłkiem chciał zachować godność. Spokojnie odwrócił się tyłem do młodego psa i kości, jak gdyby byli oni nie warci uwagi, i odszedł dumnym krokiem. Dopiero kiedy znalazł się poza zasięgiem wzroku białego kła, zatrzymał się, by oblizać krwawiące rany. Przygoda ta pozwoliła wilczkowi na umocnienie wiary w siebie. Dała mu również powód do dumy. Od tego czasu przechodził między dorosłymi psami już nie tak tchórzliwie. W stosunku do nich przestał być ustępliwy. Nie chodziło mu o to, żeby szukać kłopotów. Był daleki od tego. Swoim zachowaniem żądał jedynie okazywania mu szacunku. Bronił prawa do spokojnego bytu i chciał, żeby psy schodziły mu z drogi. Nie wolno go już było lekceważyć czy ignorować, tak jak większość szczeniaków, które ciągnęły z nim sanie w zaprzęgu.
One ustępowały, przepuszczały na drodze starsze psy i pod przymusem oddawały im własne jedzenie. Tymczasem nietowarzyski, samotny, ponury i obojętny i obcy biały kieł został uznany przez zdumionych starszych psów za równego im. Psy szybko nauczyły się, że lepiej go nie zaczepiać ani nie ryzykować podejmowania wrogich działań czy gestów. Jeśli one dawały mu spokój, on także im nie przeszkadzał. Taki stan rzeczy po kilku starciach psy uznały za najlepszy. W środku lata biały kieł zdobył jeszcze jedno doświadczenie. Biegł właśnie obejrzeć nowy namiot, który wyrósł na skraju wioski w czasie, kiedy on z myśliwymi polował na łosia. Gdy wpadł nagle na kichę. Przystanął i spojrzał na nią. Pamiętał ją mgliście, lecz jednak pozostały mu jakieś wspomnienia, czego nie można powiedzieć o wilczycy. Obnażyła kły, groźnie warcząc, a wtedy wspomnienie o niej odżyło. Biały kieł, słysząc znajome warknięcie, przypomniał sobie dzieciństwo w jaskini nad potokiem. Zanim poznał bogów, wilczyca była dla niego wszystkim. Niczym fala powróciły do niego stare, znajome uczucia. Rzucił się ku niej radośnie, lecz ona powitała go ostrymi zębami, rozcinając mu pysk aż do kości. Nic nie rozumiał, odskoczył do tyłu zdziwiony. Kiche nie była temu winna. Matki wilczyce nie pamiętają swoich szczeniąt sprzed roku, więc i ona nie przypominała już sobie białego kła. Był dla niej obcym zwierzęciem, intruzem, a kolejne potomstwo dawało jej prawo do odparcia takiego nieproszonego gościa. Jedno z małych szczeniąt przyczołgało się do białego kła. Byli przyrodnimi braćmi, choć wcale o tym nie wiedzieli. Biały kieł z ciekawością chciał obwąchać szczeniaka. Lecz w tym momencie Kiche znowu rzuciła się na niego i powtórnie ugryzła go w pysk. Cofnął się jeszcze dalej. Wszystkie stare wspomnienia i związki umarły i powróciły do grobu, skąd przed chwilą zmartwychwstały. Wilk spojrzał na Kichę, która lizała swe szczenię i od czasu do czasu podnosiła łeb, by warknąć na intruza. Biały kieł nauczył się radzić sobie bez matki i dotarło do niego, że teraz już jej nie potrzebował. W jego życiu nie było już miejsca dla wilczycy, tak jak u niej nie było miejsca dla niego. Gdy tak stał osłupiały i zaskoczony, wszystkie wspomnienia umierały jedno po drugim. Wilczek zastanawiał się, o co właściwie chodzi. Kiedy Kiche zaatakowała go po raz trzeci, chcąc jak najdalej przepędzić, biały kieł pozwolił jej na to. Ona była samicą, a wilcze prawo nie pozwalało walczyć z samicami. Praktycznie nie wiedział nic o tym prawie. Znał je jednak jako tajemniczy przymus, nakaz instynktu. Tego samego instynktu, który w gwiaździstą noc kazał mu wyć do księżyca i który kazał mu bać się śmierci i nieznanego.
Mijały kolejne miesiące, biały kieł nabrał sił, przybrał na wadze i rozrósł się. Jego charakter rozwijał się po linii, jaką wytyczyły mu dziedzictwo krwi i warunki, w których przyszło mu żyć. Spadek po przodkach był gliną, którą dała się swobodnie formować. Warunki życia nadały jej jednak pewną formę. I tak, gdyby biały kieł nigdy nie zbliżył się do człowieka, wtedy puszcza ukształtowałaby z niego prawdziwego wilka. Ludzie stworzyli mu inne warunki, które przekształciły go w psa. Co prawda o wielu wilczych cechach, ale jednak psa. Tak więc zgodnie z naturą i pod wpływem otoczenia jego charakter ukształtował się w pewien określony sposób. Nie dało się tego uniknąć. Biały kieł z dnia na dzień coraz bardziej postępniał, stawał się nietowarzyski, samotny i dziki. Psy tymczasem zrozumiały, że lepiej żyć z nim w pokoju, niż toczyć wojny. A szary bóbr wraz z upływem czasu coraz bardziej go sobie cenił. Wydawało się, że wszystkie cechy białego kła tchną siłą. Tymczasem gnębiła go pewna słabość. Nie mógł znieść, gdy się z niego śmiano. Nienawidził ludzkiego śmiechu. Ludzie mogli się śmiać ze wszystkiego, byle nie z niego. W chwili, gdy sam stawał się przedmiotem żartów, wpadał w straszliwą wściekłość. Tego poważnego, ponurego psa śmiech doprowadzał do szału zakrawającego na śmieszność. Tak go to złościło, że przez kilka godzin potrafił szaleć niczym demon. Biada psu, który w tym czasie z nim zadarł. Biały kieł zbyt dobrze znał prawo, żeby szukać zemsty u szarego bobra. Za Indianinem stał kij i potęga boskości. Psów nic nie osłaniało. Była za nimi tylko pusta przestrzeń i tam też uciekały, widząc w pobliżu białego kła doprowadzonego śmiechem do szału. W trzecim roku jego życia do Indian z nad rzeki Mackenzie przyszedł wielki głód. Latem nie było ryb, a zimą karibu porzuciły swe dotychczasowe szlaki. Łosie bywały rzadkością, a króliki niemal zupełnie zniknęły. Wyginęły drapieżne zwierzęta. Nie mogąc zdobyć pokarmu, osłabione przez głód rzucały się na siebie i wzajemnie zabijały. Przetrwały tylko najmocniejsze. Starzy i słabi marli z głodu, a wtedy w wiosce rozlegał się płacz. Kobiety i dzieci chodziły głodne, oddając resztki żywności wynędzniałym myśliwym o zapadniętych oczach, którzy na próżno przeczesywali las w poszukiwaniu mięsa. Doszło do tego, że ludzie jedli miękko wyprawione skóry mokasynów i rękawice, a psy pożerały uprząż i wszystkie rzemienie. Psy również zjadały siebie nawzajem, a ludzie zjadali psy. Najsłabsze i najmniej wartościowe padały pierwsze. Pozostałe przy życiu widziały, co się dzieje, ale rozumiały. Kilka najodważniejszych i najmądrzejszych porzuciło ogniska ludzkie, przy których panował teraz kompletny chaos, i pouciekały do lasu. Tam albo zdychały z głodu, albo były pożerane przez wilki.
W czasie tej niedoli biały kieł również wykradł się do lasu. Życie lepiej przysposobiło go do przetrwania w tym środowisku niż inne psy. On miał za sobą szczenięce doświadczenia, którymi teraz się kierował. Wyspecjalizował się w podchodzeniu do małych zwierząt. Godzinami potrafił czatować, śledząc każdy ruch ostrożnej wiewiórki i czekać na nią z cierpliwością dorównującą głodowi, aż zwierzątko odważy się zejść na ziemię. Lecz nawet wtedy nie ruszał do ataków przedwcześnie. Wyczekiwał dogodnej okazji, kiedy mógł być pewny, że wiewiórka nie zdąży skronić się na drzewo. Dopiero wówczas, nie wcześniej, niczym błyskawica wyskakiwał ze swej kryjówki, pędząc jak szary pocisk, który nigdy nie chybia celu. Choć w polowaniach na wiewiórki odnosił wiele sukcesów, nie mógł się na tych łowach wyżywić ani obrosnąć tłuszczem, ponieważ wiewiórek było zbyt mało. Musiał więc polować na jeszcze mniejsze zwierzęta. Czasami dręczył go głód tak ostry, że zniżał się do wyciągania leśnych myszy z ich nor. Walczył też z łasicami, równie głodnymi jak on i częstokroć bardziej zajadłymi. Gdy odczuwał dotkliwe ukłucia głodu, wracał do ludzkich ognisk, ale nie zbliżał się do nich. Przeszukiwał pobliskie lasy, kryjąc się przed ludźmi i okradał pułapki, do których czasami złapała się jakaś zwierzyna, co jednak zdarzało się niezmiernie rzadko. Raz nawet obrabował z królika potrzask białego bobra, kiedy ten szedł chwiejnym krokiem przez las, przysiadając często, by odpocząć, gdyż głód pozbawił go sił i tchu. Pewnego dnia biały kieł spotkał innego młodego wilka. Był on wynędzniały, chudy i słaby z głodu. Gdyby biały kieł nie był głodny, może poszedłby za nim i trafił do wilczego stada, gdzie znalazłby się między swymi dzikimi braćmi. Teraz jednak dogonił go, powalił, zabił i pożarł. Los mu sprzyjał, zawsze w chwilach najgorszego głodu znajdował coś, co można było zabić. Z drugiej strony miał na tyle szczęścia, że gdy sam był słaby, nie zaatakował go żaden z większych drapieżników. Gdy raz ruszył na niego, ruszyło na niego stado wilków, miał akurat wystarczająco sił, żeby móc uciec. Dwa dni wcześniej zjadł rysia. Był to długi, okrutny pościg, ale ponieważ biały kieł był lepiej odżywiony niż wilki, udało mu się w końcu zwyciężyć. Nie tylko im uciekł, ale zataczając szeroki krąg, zabił jednego z najbardziej wycieńczonych prześladowców. Po tym wydarzeniu porzucił tę część lasu i powędrował ku dolinie, w której przyszedł na świat. Tu w starej jaskini spotkał kichę. Podobnie jak kiedyś, teraz także uciekła od niegościnnych ognisk bogów i wróciła do dawnego schroniska, by dać życie młodym szczeniętom. Kiedy biały kieł pojawił się na horyzoncie, z całego miotu pozostało tylko jedno małe, a i temu nie było dane żyć długo. W czasie takiego głodu miało niewielkie szanse na przeżycie.
Sposób, w jaki Kiche powitała swego dorosłego syna, w żaden sposób nie przypominał serdeczności. Lecz biały kieł nie przejął się już tym. Przerósł swoją matkę, spokojnie odwrócił się do niej ogonem i powędrował w górę strumienia. Przy rozwidleniu skręcił w lewą odnogę i po chwili znalazł legowisko rysicy, którą kiedyś pokonał, walcząc u boku matki. Tu, w tym opuszczonym miejscu zatrzymał się i odpoczywał przez cały dzień. Początkiem lata, kiedy dni głodu powoli dobiegły końca, spotkał Lip-Lipa, który podobnie jak on uciekł do lasu, gdzie z trudem udawało mu się wyżyć. Spotkanie było nagłe i nieoczekiwane. Biegli z dwóch różnych kierunków. Natknęli się na siebie u podnóża wysokiego urwiska, gdzie okrążając jakąś skałę, stanęli oko w oko. Zatrzymali się natychmiast, przyjmując obronną postawę i obrzucili się wzajemnie podejrzliwym spojrzeniem. Biały kieł był w doskonałej formie. Na polowaniach odnosił sukcesy i od tygodnia jadał dosyta. Ostatnią zdobyczą nawet nie przeja- się przejadł. Ale w chwili, gdy ujrzał Lip-Lipa, sierść stanęła mu dęba wzdłuż całego grzbietu. Nie zrobił tego celowo. Działo się tak zawsze w jego psychice podczas prześladowań i ataków Lip-Lipa. Tak jak w przeszłości, kiedy na widok swego wroga jeżył się i warczał, tak teraz automatycznie zrobił to samo. Nie tracił jednak czasu. Dalej wszystko potoczyło się sprawnie i szybko. Lip-Lip chciał się cofnąć, lecz biały kieł uderzył na niego z całej siły barkiem. Pies przewrócił się na grzbiet, a wtedy zęby wilka zatopiły się w chudym gardle wroga. Nastąpiły śmiertelne drgawki, w czasie których biały kieł okrążał pokonanego na sztywnych łapach i obserwował go. Potem podjął dalszą wędrówkę i wrócił na ścieżkę u podnóża urwiska. Pewnego dnia po tym wydarzeniu biały kieł przyszedł na skraj lasu, gdzie wąskie pasmo otwartej przestrzeni obniżało się łagodnie ku rzece Mackenzie. Był tu już kiedyś, gdy miejsce to świeciło pustką. Teraz zbocze zajmowała wioska. Ukryty w dalszym ciągu między drzewami stanął, chcąc zbadać sytuację. Widok, dźwięki i zapach wydawały mu się znajome. Tak, to stary obóz przeniósł się w to miejsce. Jednak wszystkie te obrazy, dźwięki i zapachy uległy zmianie od czasu, kiedy uciekł do lasu. W wiosce nie słychać już było szlochów i zawodzenia. Dobiegały go dźwięki zadowolenia, a gdy usłyszał gniewne głosy kobiet, wiedział, że w obozie wszyscy muszą mieć pełne żołądki. W powietrzu unosił się zapach ryby, a więc ludzie mają jedzenie. Skończył się głód. Biały kieł wybiegł z lasu i popędził prosto w kierunku namiotu szarego bobra. Pana nie było, lecz Klokloch powitała wilka okrzykiem radości i rzuciła mu świeżą rybę. Biały kieł położył się i czekał na przyjście swego Boga.